Witam Ciebie, trenerze. Dawno nie było takiej formy przedstawiania środka treningowego jak dzisiaj, dlatego wróćmy do tego. I dzisiaj na tablicę taktyczną bierzemy sobie bronienie wysokie, ale bronienie wysokie nie takie, że będziemy szli mocno jeden na jeden, tylko bardziej będziemy chcieli ukierunkować przeciwnika i to my broniąc będziemy chcieli tutaj kreować otwarcie gry zespołu atakującego. Jak widzisz na tablicy taktycznej, zawodnicy niebiescy są w atakowaniu, bramkarz posiada piłkę, ustawieni zawodnicy na pozycji cztery i pięć oraz zawodnik na pozycji numer sześć ustawiony w bazie, w bazie drugiej. Zawodnicy w bronieniu interesuje nas zawodnik na pozycji numer dziewięć oraz w bazie numer dwa zawodnicy na pozycji dziesięć i osiem. Oczywiście jedna i druga mini bramka. Zadaniem zawodników w bronieniu jest odbiór piłki i przejście do atakowania na bramkę przeciwnika. Zadaniem zawodników w atakowaniu jest otwarcie gry i wykonanie podania do jednej z dwóch mini bramek. I tutaj też dajemy sobie zasadę, że zawodnicy w atakowaniu muszą zdobyć bazę drugą i dopiero wtedy mogą oddać podanie na jedną z dwóch mini bramek. Ale wracając tutaj do omówienia dokładnego środka treningowego, bo wiadomo, sam odbiór piłki to nie wszystko. My możemy zawodnikom powiedzieć, waszym zadaniem jest odbiór piłki, ale musimy też im powiedzieć, jak my chcemy odebrać tą piłkę i jakie zadania dla naszych zawodników przygotowaliśmy w tym środku treningowym. Zawodnik na pozycji numer dziewięć po otwarciu gry przez bramkarza do zawodnika na pozycji numer cztery, zawodnik numer dziewięć zabiega zawodnika numer cztery i chciałbym, żeby swoim ustawieniem i swoją pracą odciął możliwość grania wstecznego do, do bramkarza lub do zawodnika na pozycji numer pięć. Tym samym zadaniem tej naszej dziewiątki jest już ukierunkowanie zawodnika w odpowiednią, w odpowiednią stronę, gdzie my w bronieniu jesteśmy przygotowani na ten odbiór. Jak widzisz, w bazie drugiej mamy sytuację jeden na dwa, więc tutaj spokojnie zawodnik na pozycji numer dziesięć może sobie zabezpieczyć, zabezpieczyć zawodnika na pozycji sześć, który jest w atakowaniu, a zawodnik na pozycji osiem wychodzi do pressingu bądź czeka na wprowadzenie tej piłki cierpliwie i dopiero wtedy po wprowadzeniu piłki do tej bazy, bazy drugiej przechodzi do aktywnego pressingu i do odbioru piłki. Ale co też jest ważne, zawodnik na pozycji numer dziewięć, on cały czas ukierunkowuje, presuje zawodnika, tak, cały czas jest pod presem, ale jednocześnie ukierunkowując tego zawodnika do, do prowadzenia piłki w odpowiednią, w odpowiednią stronę i zamykając tutaj tą przestrzeń. Dlatego jeśli już ta dziewiątka tutaj popracuje, tak, ukierunkuje tego zawodnika, no to zrobi nam się tutaj sytuacja dwa na jeden, tu nam zrobi się sytuacja jeden na jeden i oczywiście patrząc tutaj strefa niebezpieczna, tak, zawodnik na pozycji numer pięć zostaje praktycznie bez żadnego krycia, ale my tą sytuację musimy zaakceptować z tego względu, że ciężko będzie przegrać piłkę w tą stronę, jeśli tutaj mamy zawodników w bronieniu, tutaj mamy cały czas odcinającego i zamykającego przestrzeń zawodnika na pozycji numer dziewięć, tak? I po odbiorze piłki przechodzimy do ataku szybkiego i kończymy zadanie strzałem na bramkę. Więc jeśli teraz chcemy podsumować sobie ten środek treningowy, to pierwsze, bronimy wysoko, tak? Jesteśmy w bronieniu wysokim. Dwa, bronimy też w stylu mieszanym, ponieważ raz, że jesteśmy tutaj w tej tercji drugiej ustawieni, ustawieni w strefie, czekamy na tego zawodnika, ale z drugiej strony wykonujemy też, wykonujemy też pracę w tym pressingu i w tej odbiorze, jeśli chodzi o bazę trzecią i tutaj ukierunkowanie, ukierunkowanie zawodnika. Punkt trzeci, właśnie to, co przed chwilą powiedziałem, ukierunkowanie. Ukierunkowanie chcemy w odpowiednią stronę wykreować tak to, tak to otwarcie zespołu atakującego, żeby nam było łatwiej odebrać tą piłkę. Więc tutaj ukierunkowujemy i cztery, pres na piłkę, czyli interesuje nas piłka, nie zawodnik. Jeżeli piłka wchodzi do mojej strefy, atakuję piłkę, tak? Jeśli przegrywa piłkę w drugą stronę, ja też się przesuwam, czekam i wtedy on wprowadza piłkę do mojej strefy, jest pres na piłkę. Nie interesuje mnie zawodnik, interesuje mnie piłka. I punkt piąty, atak szybki.
Czyli po odbiorze piłki chcę jak najszybciej przejść do atakowania i do zdobycia bramki, ponieważ jestem raz, że wysoko ustawiony, tą drogę do bramki przeciwnika mam krótką, więc jak najszybciej muszę się przemieścić w momencie przejścia z bronienia do atakowania, żeby zakończyć to zadanie strzałem na bramkę i oczywiście kluczowo bramką. Jeśli interesuje Ciebie więcej takich środków treningowych jak tutaj, to zapraszam Ciebie do gotowych konspektów treningowych, które są przygotowane na wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty i dotyczą one piłki jedenastoosobowej, czyli senior, junior, trampkarz oraz wszystkie grupy certyfikacji P Z P N przygotowane według właśnie tych wytycznych, więc wkliknij w link poniżej i sprawdź, co dla Ciebie przygotowałem. A teraz pozdrawiam Ciebie, cześć.